Nie ma dobrych lektorów na rynku, a rekrutacja to kompletna strata czasu. Takie zdanie słyszę od bardzo wielu właścicieli i właścicielek szkół językowych, a jednocześnie są wśród Was takie osoby, które w ogóle z rekrutacją nie mają problemu. Gdzie tkwi sukces tych drugich? Rekrutacja, która jest niezadowalająca, która nie przynosi pożądanych efektów, może być bardzo, bardzo frustrującym procesem i dlatego zastanów się nad tymi trzema poradami, które właśnie dla Ciebie przygotowałam. Przyjrzyj się, jak wygląda Twoje ogłoszenie. Czy Twoje ogłoszenie już na dzień dobry będzie przyciągało takiej, powiedzmy, średniej jakości kandydatów? Czy jest to ogłoszenie, do którego każdemu będzie świeciły się oczy, a przede wszystkim tym bardzo, bardzo dobrym lektorom? Wyróżnij swoją szkołę, opowiedz o tym, jak fantastycznie u Was się pracuje i wykorzystaj opinie lektorów, którzy już w Twojej szkole pracują. A przede wszystkim nie trać czasu, włącz w rekrutację element zautomatyzowany, taki, który zaoszczędzi Tobie czasu, że nie będziesz musiał spotykać się albo musiała spotykać się z osobami, które już na dzień dobry nie odpowiadają Twojemu charakterowi szkoły i Twojemu charakterowi zresztą też. A jeżeli ten temat bardzo Cię interesuje i chcesz się dowiedzieć więcej, to w trakcie kursu Mam szkołę językową i wiem jak będziemy prowadzić jedno szkolenie o tym wiem jak rekrutować dobrych lektorów. Będzie prowadziła je fantastyczna Gosia Mansur. Skomentuj tę rolkę słowem mam szkołę, a ja wyślę Ci link do rejestracji na to rewelacyjne wydarzenie, które już piętnastego marca w eduNation się pojawi na platformie. Do zobaczenia.